Bądź błogosławiony po wszystkie wieki. Amen. Panie Boże Ojca naszego Izraela. Amen. Panie nasz Boże, uwielbiamy Twoje imię. Twoja jest wielkość, moc i sława. Amen. Majestat i chwała. Amen. Panie nasz Boże, uwielbiamy Twoje imię.
Ksiądz kardynał nowo wyświęconym diakonom wręczy świadectwa święceń i pośle ich do wspólnot parafialnych, gdzie będą posługiwać. Diakon Maksymilian Frąckowiak jest posłany do ludu Bożego, który jest przy parafii archikatedralnej pod wezwaniem świętego Stanisława Kostki w Łodzi. Diakon Krystian Leśniewski do parafii pod wezwaniem Zesłania Ducha Świętego w Łodzi. Diakon Witold Łącki do parafii pod wezwaniem świętego Łukasza Ewangelisty i świętego Floriana w Łodzi. Diakon Tomasz Ubrych do parafii pod wezwaniem świętego Antoniego Padewskiego w Tomaszowie Mazowieckim. Diakon Konrad Wadelski do parafii pod wezwaniem świętego Stanisława Biskupa Męczennika w Rzgowie. I diakon Carlos Angel Saldiva Aguilera do parafii pod wezwaniem Miłosierdzia Bożego w Pabianicach.
Tak, jeszcze ja chciałbym zabrać chwilkę. Co prawda nie będę dekretów rozdawał, ale chcieli, jeszcze tak, jeszcze. Chcielibyśmy bardzo serdecznie podziękować jako ci, którzy jesteśmy nowissimus. Ksiądz kardynał, jak był u nas w czasie rekolekcji, powiedział, że będziemy takimi nowicjuszami, nowissimus, o ile dobrze wymawiam. Więc nowissimi, tak, tak, to też chciałem dopowiedzieć, ale zapomniałem. Więc jako ci nowi przybysze, nowicjusze, takie świeżynki, chcielibyśmy bardzo serdecznie księdzu kardynałowi podziękować za udzielenie nam tych święceń. Dziękujemy również księdzu biskupowi Markowi za obecność, wszystkim księżom, szczególnie przełożonym z seminarium naszego na czele z księdzem rektorem, wszystkim innym przełożonym, ojcom duchownom, duchownym, szczególnie ojcu Piotrowi za ostatni czas rekolekcji w Olszy. Dziękujemy wszystkim klerykom, dziękujemy formatorom roku propedeutycznego, tych, tym wszystkim, którzy przyszli tutaj, księdzom, księżom proboszczom naszych parafii, parafii praktyk, siostrom zakonnym, księdzu proboszczowi katedry, panu organiście, panu kościelnemu i wszystkim, którzy tutaj jesteście dzisiaj i przyczyniliście się do tego, że tutaj w tym miejscu teraz stoimy. Bardzo wam za wszystko dziękujemy.